I kochani, frutta, czyli owoce. Niektóre są Wam dobrze znane. Na przykład co to jest? Fragola, prugna, czyli śliwka. To chyba widać. Nie wiem, jak to widzicie. Dalej, limone, banana, ananas, mela i brakuje nam tutaj dobrze znanej gruszki, czyli pera, albicocca, czyli morela, uwa, czyli to, co rośnie u nas w ogrodzie, winogrona, arancia, kiwi, pompelmo, czyli grapefruit, mandarino, melograno, czyli granat, ciliegia, czereśnia. I jest jeszcze kilka, to teraz przejdziemy wszystkie po kolei. Albicocca, ananas, arancia, banana, ciliegia, cocomero, datteri, fico, fragola, kiwi, limone, mandarino, mela, melograno, melone, mirtilli, czyli tutaj są borówki, mora, czyli porzeczka, pompelmo, prugna, uva. Quale è la tua frutta preferita? Jaki jest Twój ulubiony owoc? Możecie teraz odpowiedzieć.